Funkcja f jest funkcją kwadratową. Zbiorem wszystkich rozwiązań nierówności f od x mniejsze od zera jest przedział obustronnie otwarty od 1 do 5. Rozwiąż nierówność minus f od x plus 3 mniejsze od zera. Żeby rozwiązać to zadanie, to musimy na początku zorientować się, jak wygląda to wyrażenie minus f od x plus 3. W tym celu naszkicujemy na początku wykres funkcji f. O niej wiemy bardzo dużo, mianowicie wiemy, że funkcja f jest mniejsza od zera tylko na przedziale od 1 do 5. Z tego wynika, że jedynka oraz piątka to muszą być miejsca zerowe funkcji f od x, czyli możemy sobie na osi x-ów zaznaczyć jedynkę oraz piątkę i narysować wykres funkcji f w taki sposób, aby była mniejsza od zera, czyli ujemna, czyli pod osią x-ów, tylko w tym przedziale od 1 do 5. Czyli rysujemy parabolę z ramionami do góry, no i wtedy ona jest właśnie ujemna w przedziale od 1 do 5, czyli mniej więcej tak wygląda nasza funkcja f. No i co my z nią teraz robimy? Na początku przesuwamy ją o wektor w poziomie o 3 jednostki w lewo. Jeżeli w nawiasie we wzorze funkcji f od x do x dodajemy jakąś liczbę, to przesuwamy wykres o tyle jednostek w lewo. Gdybyśmy odejmowali jakąś liczbę, to wówczas przesuwamy wykres w prawo. Czyli zastosujmy to nasze pierwsze przekształcenie. To był wykres funkcji f od x, a teraz narysujemy sobie wykres funkcji f od x plus 3. Czyli znowu rysujemy oś x-ów, zaznaczamy miejsca zerowe, ponieważ wszystko przesunie się o 3 jednostki w lewo, to 1 minus 3 to będzie minus 2, a 5 minus 3 to będzie 2, to będą nowe miejsca zerowe. Kształt paraboli się nie zmieni, po prostu zostanie przesunięta w lewo o 3 jednostki. No i to będzie wykres funkcji f od x plus 3. No i teraz musimy zastosować jeszcze jedno przekształcenie, a mianowicie dostawić minus przed wzorem tej funkcji. Minus sprawi po prostu, że wartości dodatnie przejdą na stronę ujemną, a to, co było ujemne, przejdzie na stronę dodatnią, czyli inaczej mówiąc, jest to symetria względem osi x-ów. Miejsca zerowe się nie zmienią, czyli zaznaczamy minus 2 oraz 2, no i symetrycznie odbijamy względem osi x-ów ten wykres, czyli ta część paraboli będzie nad osią, no i ramiona będą pod osią. To jest wykres funkcji f od x plus 3 i jeszcze z minusem przed całym wyrażeniem.
No i my musimy ustalić, kiedy takie wyrażenie jest mniejsze od zera, czyli kiedy jest pod osią x'ów ta parabola. Pod osią x'ów jest w tym miejscu i w tym miejscu, czyli od minus dwójki na lewo i od dwójki na prawo. Czyli możemy napisać, że rozwiązaniem tej nierówności jest suma dwóch przedziałów. X należy do przedziału od minus nieskończoności do minus 2 otwarty, ponieważ nierówność jest ostra. To jest ten przedział tutaj. No i teraz jeszcze zapiszemy ten przedział tutaj, czyli plus przedział od 2 do plus nieskończoności. No i to jest odpowiedź do tego zadania.